Kiedy to ma?
Cięgna są zdezelowane u tego zawodnika.
Jakoś ostatnio.
Łukasz Piszczek! Dzień dobry. Dobry wieczór, witam wszystkich. Nazywam się Damian Deja Deja. Jestem menedżerem WK Team.
Damian Deja Deja. Nie skumałem na początku, że to kurwa udajesz.
Fajnie, fajnie. No i teraz chyba właśnie 160 i zakończymy trening. Może jeszcze jakieś wisełko, może nie, zobaczymy.
Już koniec treningu?
I kółko jeszcze, kółeczko sobie trzasnę, żeby być spiętą, żeby tonicznie fajnie pracować przy tam przysiadzie, jak będę kurwa wyciągał tą szmatę, to być spiętą.
Tonicznie. Co to znaczy pracować?
Nie. Jeszcze taka szóstka.
Ej, co to znaczy pracować tonicznie?
Jak?
Tonicznie.
Toniczny, czyli tonus mięśniowy, spoczynkowy albo w trakcie pracy.
<laughs> Dobra, ja już kurwa mam ten upadek mięśniowy.
Cały czas napięcie mięśniowe, jak to powiedzieć?
A to w sensie to jest...
Że cały czas tonicznie jest napięty mięsień, czyli cały czas
A tonicznie to nie jest tak, że wzrasta? Że tony? Że wzrasną tony? Nie, coś?
No już nie masz siły teraz.
Toniczne to jest napięcie.
No nie.
Okej, czyli to jest podobna akcja jak z intensywnością, że potocznie jest używane do czegoś innego, a w
wyjściowy. Może być, no. Tonus mięśniowy.
To jest od słowa tonus, no, czyli od napięcia.
Dobra, sakerek ile?
Nie ma się bać.
Piątki? Cześć, no tak. Dawaj pięć.
No, bierzesz mnie za pracę?
Dobra, ja już kurwa nie mogę.
Dawaj lewą teraz.
No, już miałem taki poziom spalenia, wiesz, jakbym robił serię na bica z 50 powtórzeń.
Kurwa, dawaj.
Ty, ale zrobiłby 130.
Nie, zrobił gościowi.
Dawaj lewą.
Daj. Na pewno nie?
To jest ważne to ułożenie dłoni, nie?
Czekaj, jak? A, że jeszcze ponczek.
7,5.
O kurwa, tam widzę.
No, zobacz, zobacz, zobacz. Zobacz, zobacz, patrz.
Ej, weź mu połam tą rękę.
Ty, czego się nie robi dla subskrypcji, nie? Patrz.
Kurwa.
Patrz obok ciebie.
Wiem, widzę. Nie ma szans z tobą.
Nie.
Aż się spociłem.
To nie jest takie łatwe, no. Wtorek, dzień siłowania z wyciągiem. Dzisiaj pobawię się z liną. Na pewno jakaś supinacja, pronacja, najsłabsze punkty, coś na palce, nadgarstek. No i może coś fajnego wymyślę. Troszkę się pobawię przy stole, bo pisaliście, żebym coś ponagrywał, więc tak się stanie.
Gdzie dwóch się bije, tam trzeci korzysta. Saker tutaj nas goni, 127,5. No.
Mikrofon ręką zasłaniasz.
Możesz nie nagrywać.
No.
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 <laughs>
Ja jestem w koszulce Rebel.
No.
Zajebista jest, serio.
Robert, zasłaniasz ręką mikrofon. O kurde, za 20 minut seans, muszę lecieć.
Tu mikrofon jest z przodu. Tu. Jest.
Naprawdę?
Jest zajebisty mikro, no. A nieważne gdzie jest.
O, lekko idzie. Leciutko, naprawdę.
Nie, no to zapas człowieku.
Jest zapas. Dawaj, dawaj. Ostatnie szybkie. O, ten najszybszy był.
Mi to ledwo szła już tutaj.
Dawaj. Ten to już jest najszybszy.
Kurwa, biszkopty to były decydujące właśnie dzisiaj.
No ta.
O, dobra, schodzimy z
<laughs>
Kurde, no.
przelotowej 100.
Sprawa wygląda następująco. Jest cała szafa. Nie wiem, czy chcecie spojrzeć.
No, pokaż.
Tu nie skupiałbym się na technice. Są ćwiczenia, gdzie skupiam się na technice, są ćwiczenia, gdzie po prostu chcę się posiłować, poprzeciążać.
Wiadomo.
No i zobaczymy, czy coś z tego wyjdzie. O kurwa, ty jaki opór to stawia.
Na jedną rękę cały wyciąg.
No najgorzej to...
Na jedną rękę cały wyciąg.
Ja pierdolę.
Znaczy no nie, może być.
Pierwszy najgorszy, bo trzeba go wziąć, tu ustawić się biodrem.
I ona potem fasaliże, kurwa, chuj.
Przeciążony!
Wiesz, co mnie rozpierdala najbardziej? Przy jego siłowaniu grzywkę.
No.
Zawsze mu tak...
Zarosłem i właśnie mi fruwa od 2 tygodni.
Zawsze marzyłeś o tym, żeby próbować.
Tak jest.
OHP?
Słabe palce, spróbujcie tego.
Jakie?
Słabe palce.
Najbardziej znienawidzone ćwiczenie, jak zaczynałem. Dobra, nikt mnie nie słucha, to...
Ja cię słucham.
<laughs>
Jakie to ćwiczenie?
Tu z Pączkiem jak się siłowałem, to od razu zauważyłem, że ma słabe palce i go otwierałem. Czyli rozdzierałem jego chwyt jakby, co nie?
Nie wiem, czy martwy.
Cyk.
No to myślę, że każdy. Znaczy każdy, kto tego nie trenuje.
No w sumie tak, ale wiesz, czasami są... Masz genetykę, masz silne palce, różnie to jest naprawdę.
Ale zobacz. Jak typy robią martwy na zawodach i ty robisz martwy, no to musisz mieć
200
No.
te palce silne.
No, ale to tak się, powiem ci, nie przekłada aż bardzo. Martwe ciągi, treningi, to od razu wam też powiem. <laughs> No, że u mnie zawsze te palce kulały jednak, jak zacząłem się bawić z siłowaniem.
Czy ja sobie
No jeszcze kuleją. No i ta pronacja. Pamiętam, jak pierwszy raz to robiłem. Nie wiem, czy dobrze się ustawiłem. To w ogóle tych mięśni nie czułem.
Co mówiłeś o Polsku? Co o Mercedesie znaczy?
A, no, że mówi, że Mercedes lepszy ale No i no, ale tu masz rozmiar.
No.
Jeszcze mogli inaczej się ustawić przy stole.
Dobra, przyniesie.
No jest to.
Teraz troszkę się pobawię hakiem. Nie wiem, czy za nisko to nie jest ustawione, ale zaraz testuję. Posiłowałbym się z kimś w sumie. Chyba w tym elemencie czuję się najmocniej.
I prawidłowo chyba nazywa się to ćwiczenie hak pod siebie. Czyli tu mam łokieć, nie wiem czy widać. I on wędruje później na ten róg.
Proszę się bawić.
Tu przypomnę, że jest ta poduszka. Ręka zawodnika oczywiście. O! Pali, fajnie. No i będę powtarzał do usranej śmierci, żeby ludzie się nie siłowali tak na stolikach. Jak my na przykład w Sopocie się siłowaliśmy na stoliku, tego nie ma. No i wiecie, siłujecie się, siłujecie, no już tutaj nie jesteście w stanie dobić. Nawet ja spaliłem, bo podniosłem łokieć. <laughs>
Tam rotatory już płaczą, nie?
No tak, tak. No i co?
Dobra.
Jest ten stół. I takie sytuacje były, że już tak był ktoś dobity, ale jeszcze ten nadgarstek, tak? I kurde, no ale ja wiem, że po prostu no ludzie nie wiedzą, tak? I wtedy może coś strzelić. Masakra. No więc zobaczcie, taka poduszka ma chyba z 10 cm co najmniej. To jeszcze założę. Tak to wygląda. Zobaczcie, jak mało wystarczy. Mało, a tak naprawdę nie mało. O, fajnie poczułem pompę. Jeszcze drugą zrobię rękę, zobaczycie mniej więcej, jak to wygląda. Zdejmę na razie to.
Puść. Dobra, puść.
Dobra, prawie cała szafa. Troszkę się poprzeciążajmy. O kurwa, aż stół ruszył.
Puść.
Cyk. Troszkę jeszcze pomęczę tą pronację. Kuleje to dowalimy do pieca. <laughs> Przy okazji delikatnie bicek się spompuje.
Szacowany max na ławie 158 po dzisiejszym. Jakby ktoś chciał wiedzieć.
Moja ulubiona, czyli lewa. <laughs> Dobra, starczy. Dzisiaj taki zestaw padł. Troszkę tego, troszkę tego, troszkę tego, troszkę tego. Oczywiście jest dużo więcej tego, tego i tamtego. Fajnie. Może jeszcze pokażę kolację w tym odcinku, zobaczę. Dziękuję bardzo za uwagę. Rośnijcie duzi. Przygram zakupy, z których stworzę kolację. Już kolacji nie będę nagrywał. Tutaj mam wafle kukurydziane. 4 bułki po 50 gramów kukurydziane, żelki. Dzisiaj wpadnie ta paczka 175 gramów. Mniejsza może jutro w firmie po śniadaniu. A to na przyszłość. Nie, że dzisiaj wszystko.
Mięso wołowe poszedłem na łatwiznę. W miarę dobrze wygląda, więc zaraz zrobię sobie kotlety. Burgery dzisiaj nie chciały do mnie przyjechać, więc ja przyjechałem po nie. No i tutaj mam filety śledziowe w sosie salsa. Pokażę Wam makro. Mnie zainteresowało. Bardzo fajne. I tutaj po cygańsku też spoko, więc zainteresowało mnie. Tak by to wyglądało. Jeszcze chciałbym się pochwalić nowością, która przykurzyła się tak strasznie. Aż mi głupio. Pochwalę się takim zestawikiem, co dzisiaj mam. Wiadomo, lampas, dresy już są od dłuższego czasu. Ale taki fajny zestawik. Już cały ubrany jestem w kurtce. Oczywiście takie bajery. Strasznie wygodne i na trening, i tak do noszenia. Ja lubię mieć taką swobodę właśnie tutaj w ramionach. No, takie mam swoje fazy. A, jeszcze... A, to widzieliście na treningu, że nowość chyba już jest na sklepie. Koszulka Rebel. Dobra, rozbieram się. Koszuleczka Rebel. Dziczek jest. Taki krój. To tak tylko chciałem się pochwalić, co WK Sklep stworzyło. Ekipa WK Sklepu, żeby nikogo nie urazić. Dziękuję bardzo za uwagę. Rośnijcie duzi.